Dobrze, kolejna, kolejna para to jest rumianek rzymski, czyli kolejny kwiat i łączony jest z mieszanką Northern Escape, czyli z taką mieszanką uziemiającą.
Punkcie czas na Czytałam. Mhm.
I teraz, e, znowu zobaczcie, kolejny kwiat, mamy kolejny rumianek, więc to jest, mm, mogę tak powiedzieć znowu, następny taki słodziak po magnolii, bo ma bardzo intensywny zapach i tak samo jak z geranium, tutaj jedna kropla w dyfuzji, jedna kropla dodana do rolonu już spowoduje, że wyczujecie ten zapach, także jest ogromnie intensywny.
Tak, kolejna.
Rumianek występuje tylko i wyłącznie w pięciomililitrowej buteleczce, e, ma taką piękną białą etykietę i mnie się ta biel też kojarzy z dzieciństwem.
Mhm.
E, także jest on jest często też nazywany takim właśnie olejkiem dzieciństwa, bo bardzo pomaga również, e, małym dzieciaczkom. E, dziecia-, dzieciaczkom, które ząbkują, dzieciaczkom, które noszą pieluszkę i na przykład mają jakieś podrażnienia. Także tak patrząc pod kątem fizycznym, to rumianek będzie tutaj ząbkowanie, pieluszki, jakieś odparzenia, tego typu rzeczy.
Mhm. Ale uspokojenie też, y, skóry, prawda?
Tak, tak.
Madzia, wtrącę właśnie, bo to mówisz o dzieciaczkach i tutaj trzeba zaznaczyć taką bardzo ważną z-, rzecz. Jak zawsze wiemy, że olejki musimy dopasować do wieku. Jeżeli chodzi o dzieci, to są miesiące tak naprawdę. I słuchajcie, we wszelkich opracowaniach takim olejkiem, który się pojawia jako najwcześniej.
Mhm.
Najwcześniej to jest też według różnych źródeł. Czasami to najwcześniej jest od razu po porodzie. Słuchajcie, w Indiach kąpią w olejkach <laughs> po porodzie, norma, ale powiedzmy, że my jesteśmy do czegoś innego przyzwyczajeni, więc te normy u nas są różne.
Mhm. Mhm.
Niektóre to są dwa tygodnie, niektóre trzy miesiące. Ja uważam, że my jako kobiety i z naszą wiedzą i wsparciem powinniśmy wybrać ten moment, który my uznamy za najlepszy.
Mhm.
Ale jeżeli jesteście w ciąży, albo już macie właśnie małe dziecko, albo kiedykolwiek właśnie ono się pojawi, to, to, to powinien być olejek, który by, będzie waszym przyjacielem właśnie od samego początku. To, co Magda powiedziała, on jest... Ja słuchajcie, ten olejek mam trzy lata. Po prostu jest tak, tak esencjonalny i tego się tak malutko używa, e, że po prostu no, towarzyszy nam cały czas. No podejrzewam, że jakbym miała od urodzenia dziecka, a miałam go trochę później, to pewnie bym go trochę zużyła wcześniej. Ale no i ta dziecięcość też, no.
U mnie to jest już druga buteleczka w ciągu trzech i pół roku, natomiast ja dość dużo go używałam i robiłam też różne mieszanki, też moim koleżankom właśnie robiłam mieszanki na ząbkowanie.
A na co?
Na ząbkowanie.
Właśnie na co?
<chuckles>
A, okej. Ale co, w rolonie, czy w rolonie, czy w...
Ja robiłam I wtedy w rolonie i, no i tak jak mówiliśmy, tutaj jedna kropelka do rolonu dziesięciomililitrowego. Z tym, że pamiętajmy, żeby nie używać go wewnętrznie dla dzieci, tylko zawsze z zewnątrz.
No.
Smarujemy żuchwę, smarujemy tutaj kość, e, tą jarzmową.
No. Wszystko wpłynie.
Więc zawsze z zewnątrz używajmy.
Mhm.
No i oczywiście, gdybyście chciały, y, znać te wszystkie tabele, proporcje, co, kiedy, do jakiego wieku, to piszcie, bo my to wszystko mamy, także się wami tutaj zaopiekujemy. Natomiast jeśli chodzi o, y, rumianek jeszcze pod takim kątem emocjonalnym, to rumianek jest też olejkiem tran-, dużej transformacji i znowu mi się to właśnie Tak.
Światło, no nie? Światło, jasność to zawsze jest.
Znowu, znowuż mi się to łączy właśnie z tym okresem dziecięcym, bo zobacz, że w wieku, nawet to nie jest wiek, tylko to jest początek, rozpoczynający się życie, ile tam dużo dynamicznych transformacji w nas zachodzi i bardzo często
Mhm. Tak. Non stop! Skok, skok rozwojowy co trzy miesiące, o coś nowego.
mam wrażenie, że codziennie jest jakiś skok rozwojowy, jak sobie przypomnę cztery lata wstecz, jak rodziłam swojego syna.
No.
I więc to jest olejek dużego przeskoku, transformacji i też można sobie właśnie zahaczać, em, w takiej aromaterapii emocjonalnej, energetycznej o różnego rodzaju trau-, traumy ze wczesnego dzieciństwa.
Mhm.
Nawet nie mając świadomości istnienia tych traum, a często takie traumy, kiedy mamy
No. Większość takich mamy. No większość mamy takich, którym nie jesteśmy świadomi, bo inaczej byśmy nie dali rady.
Tak, tak, że dzieci, nie wiem, nawet nasze ciało może pamiętać, że zostało, że, że zosta-, zostaliśmy pozostawieni, kiedy na przykład płakałyśmy i nikt nie przychodził, nikt nie reagował na nasz płacz.
Mhm. Pamiętam. Pamiętam, tak. Mhm. Tak. Mhm.
I to wszystko zapisuje się w komórkach naszego ciała, e, i czasem się za nami ciągnie.
Tak. Mhm.
Także wtedy rumianek też, takie dziecię-, dzieciństwo, em, i wy-, uleczenie tej energetyki z dzieciństwa może nam pomagać.
Mhm. Mhm. Tak.
E, Madzia Owczarek też pisała, widziałam, że na in-
Tak, tak, tak właśnie chcę podrzucić teraz znowu i też coś dopowiem. Co mi
obudziła się ze spuchniętą powieką, zrobiłam jej kompres, smarowała sobie olejem kokosowym wokół oka i kilka godzin zeszło. Dokładnie to jest też moje doświadczenie sprzed dwóch tygodni.
Mhm.
Mm, u mnie to samo, ja dodałam jeszcze lawendę i drzewko herbaciane i po prostu smarowałam wokół oczu. U mnie to było po prostu zapalenie spojówek, tak myślę, bo nie byłam u lekarza, to znaczy u Antka i, i pięknie pomogło już w ciągu dni.
No to Super. Patrzę na to, że mówimy właśnie, że to jest taki typowy olejek, który można od najwcześniejszych lat. Ja patrzę na to Bogo bardzo przez pryzmat właśnie dbania o siebie. I teraz od razu mi przyszło to, co Magda mówi, czy to jest po prostu przepiękny olejek do tego, żeby połączyć się ze swoim wewnętrznym dzieckiem, które cały czas jest.
Mhm.
E, I znowu właśnie nie trzeba jakichś procesów wielkich przechodzić, tylko właśnie ta informacja, którą dostajesz teraz, bierzesz esencję i zaczynasz przez zapach patrzeć, co, jak twoje ciało się czuje, bo moje się czuje takie właśnie, wiecie, o mi jabłkami pachnie.
Mhm.
I teraz kojarzę na przykład, że pierwszą rzeczą, którą dawałam mojej córce do jedzenia, było jabłko, takie już po mleku, no nie?
Mhm.
Czyli wiecie, czyli po prostu moje dziecko na przykład no, non stop je jabłka.
Mhm.
I teraz patrzę, o, to jest takie, wiecie, że można się połączyć z tym, co w nas się pojawia.
Mhm.
Jeżeli jest trudna emocja, to możemy poddychać.
Mhm.
Możemy tam, gdzie to czujemy, nałożyć trochę olejku.
Mhm.
No nie? I to, i, i zostawiamy, no nie? I my nie musimy tam, wiecie, tam grzebać, ponieważ to już było, my nie musimy, słuchajcie, ja uważam tak, wiele osób by mnie zjadło za takie zdanie, ale ja mam takie przeczucie, że my nie musimy tego na nowo przeżywać, żeby to puścić.
Mhm. Mhm.
Olejki po prostu robią, nie mówię, że każdy, nie mówię, że każdy, no nie, tak jakby każdy ma swoją drogę, ale no tam, no tam.
Tak, one olejki Oczywiście, olejki, y, to jest tak, nawet jest w książce, w książce Essential Emotions, pięć stopni uzdrawiania ene-, energii z olejkami.
Tak.
I, i absolutnie, i to się może właśnie w czasie rzeczywistym nam rozpuszczać. Oczywiście nie, mów, nie, mów-, nie mówimy, że to jest jedyna droga, bo czasem my potrzebujemy takiej rozmowy tu i teraz, ale nawet, y, zaaplikowanie sobie olejku i na przykład zrobienie journalingu, czyli wyrzucenie swoich myśli na papier też może nam pokazać jakiś wow, coś nam się uwolni, także no super.
Tak. Tak. Uczuć, no nie? Tego, co obserwuję.
A drugim olejkiem z kolei, e, do